Dzień dobry. Na forach internetowych trwają kłótnie programistów S Q L, czy lepsza jest baza S Q L Server czy MySQL, a ludzie, którzy pracują w Excelu, nie wiedzą, jak zacząć. Taką receptą przez specjalistów podawaną jest: zainstaluj sobie S Q L Servera. Po co? Zacznijmy więc prosto, osiągając szybki efekt. Zapraszam. Przechodzimy do przeglądarki internetowej. W przeglądarce wpisujemy w trzy schools kropka com. To jest taka strona tutorialowa dla programistów. Tutaj mamy wszystkie technologie informatyczne. Nas interesuje oczywiście S Q L. Po lewej stronie mamy pełną listę wszystkich słów kluczowych i klauzul w S Q L używanych. Tutaj mamy samouczek, czyli możemy sobie zrobić kilka pierwszych kroków. Warto go zrobić, bo y, rekruterzy o to pytają. Ale żeby zacząć samemu, spróbujmy uruchomić edytor S Q L, który tutaj jest dostępny, interaktywny za darmo. Try it yourself. Średnik na końcu zdania S Q L jest nieużywany. Można go skasować, ale jeszcze łatwiej obsługiwać tę bazę tutaj. Po prawej stronie mamy pełną bazę Northwind. Jest to standardowa baza Microsofta do nauki programistów S Q L-a. Wystarczy klikać w poszczególne tabele, a poniżej pojawia się ich zawartość. Tutaj zapytanie, tutaj zawartość. Wystarczy klikać po tabelach. Ale oczywiście my chcemy wpisać coś ręcznie. No to zamiast, nie musimy stosować tych nawiasów kwadratowych. Najwdzięczniejszą tabelą jest tabela Customers. Klikając Run S Q L otrzymujemy od razu wynik na dole. Popróbujcie ze wszystkimi tabelami, które tutaj są dostępne. Zapraszam na kolejne odcinki naszego, naszych rolek. dwadzieścia lat w szkole z S Q L-a, ale pomysłów nigdy nie za dużo. Lajkujcie, komentujcie i mówcie, czego chcecie, bo to jest dla Was. Zapraszam.